Hejka, witam wszystkich serdecznie. Kolejne strategie, tym razem będą hogi, tak. Pewnie z wielu z was już myślało, że hogi e, nie są mocne. Nie widzieliście pewnie dużo hogów, ale ja widziałem, szczerze mówiąc, ja próbowałem używać ostatnio hogi trochę w starszej wersji. E, natomiast e, te starsze wersje nie pomagają. Natomiast hogi z Marszem Królowej, wow. Po prostu kompletna, kompletna rozpierdziucha. Zobaczcie. Kto tutaj zrobił dwa ataki? Kto tutaj zrobił dwa ataki na trzy gwiazdy? To będzie TakiLourobiShow, który był oczywiście z, w zespole, w katowickim zespole naszym. My się tutaj nie popisaliśmy, jeśli chodzi o trzy gwiazdy. <laughs> Natomiast ładnie zrobił numer jeden, TakiLourobiShow. Lecimy z jego pierwszym atakiem. Hogi, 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 naprawdę wygląda to bardzo dobrze. No i mamy tutaj bazę. Ja sobie ten atak wcześniej oglądnąłem i powiem wam, że rzeczywiście jest trochę, trochę błąd tutaj, jeśli chodzi o projektowanie tej bazy. Nie żeby bynajmniej coś odejmować, cały czas ciężka baza. Zobaczcie, jak to wygląda w tym momencie. Ten Electro Dragon, on oczyszcza ten cały fragment. Jest w ogóle niezabezpieczony Electro Dragon, co jest wielkim plusem. Oczywiście czarna bomba wyhaczona tym jednym balonem, po prostu genialne. Tak jak to powinno być zrobione. Tu jest jeden wizard, jeden, jeden wizardzik, który z kolei zajmuje tą całą stronę. No lepiej się tego nie dało zrobić. I marsz królowej, ten cały skład pomalutku wypuszczony z tej strony. Ta królowa wchodzi idealnie, żeby tak zawsze wchodziła. To pewnie by e, wielu z was, wielu z nas nie obawiało się marszu królowej. Prawda jest taka, że no nie zawsze wchodzi tak pięknie. Rzucony jump, żeby na pewno królowa poszła do dołu i zaraz zobaczycie. Są te ice golemy, które niestety wyleciały na trapie, natomiast królowa jest już zniszczona, a to jest fundament, jeśli chodzi o atak, główny faktor, jeśli chodzi o atak hogami. Już to jest zrobione. Jest rzucony freeze od golema, ale jest rzucony poison, który niszczy ten spam, który mógłby być zdecydowanie wielkim problemem, jeśli chodzi o jeśli chodzi o ten marsz królowej. I marsz królowej przechodzi cała ta strona. Właściwie nawet tak. Tego właściwie nie ma. Król zajmuje się drugą stroną i to wielkim obszarem, którego już też nie ma. Nagle zobaczcie, jaka mała część bazy yy, zostaje dla hogów. Jedynie, jedynie ten malutki fragmencik, ten prosty fragment, który jest tutaj. Tu ten cały skład już zniszczył, tam niszczy jeszcze i X-Bowa. Królowa jest na rage'u, idzie na aniołkach. Hogi właściwie tutaj bardzo wąskim gardełkiem wchodzą. No i teraz jest kluczowe, żeby ten Warden również dołączył do tych hogów i on leci, zobaczcie, czeka, bez paniki. I teraz jest użyty Warden's Ability, gdzie właściwie e, tak naprawdę nic już dla tych hogów nie zostało. Jeszcze heal jest rzucony.
Tam są szkielety, jest jeszcze Bomb Tower, to prawda. E, mogło być tutaj dramatycznie, jakby się to wszystko źle ułożyło, ale są aniołki od królowej. E, królowa często, często nie zawsze pada. E, ginie nam w, pod koniec, ale tu się stało inaczej. Tu aniołki przeszły, królowa jeszcze oczyszcza. Te hogi na aniołkach to jest coś wspaniałego. Kiedyś coś takiego robiłem na z taką taktykę, że puściłem aniołki na same hogi. I jeśli jest dobrze baza do tego przygotowana, jeśli nie ma A D, to te aniołki mają tak jakby były non-stop na healu i no, no jest niesamowita, niesamowicie zrobione. Zobaczcie, bardzo pięknie, wszystko wyczyszczone. To można już zabrać. I jeszcze pokażę wam drugi atak, żebyście wiedzieli, że to nie był przypadek, bo ta baza, ktoś może powiedzieć, w ogóle jest fajna ta baza. Może i fajna jest ta baza. Natomiast ci panowie, co tutaj z nimi gramy, mieli trzy win streak, więc wiadomo, że potrafią grać. A pokażę wam od razu drugi, żebyście mieli przykład, jak to Lu robi show. <laughs> Tu jest baza już taka bardziej znana. E, bynajmniej do tej bazy nie chciałbym się zabierać za tą bazę. Nie lubię tego typu baz. I wcześniej Lu atakował takie bazy zupełnie innym składem P K-ami. Zobaczcie, kolejna rzecz. Kolejny Elektrodragon czyszczący olbrzymi fragment dla tej królowej. To jest kluczowe. No i na czas, bo troszkę później by to się stało i ta królowa by, by poleciała w inną stronę i już by nie było dobrze. Natomiast ten dragon rzeczywiście wyczyścił tutaj razem z królową, E-Dragon oczywiście, wyczyścił. Tutaj mamy pojedyncze oczyszczanie, tak jak widzicie te pindzipołki, malutkie wizardy, jeden minionek, które oczyszczają tą stronę. Ta królowa jest już właściwie w środku. Wizard ginie w tym momencie, więc tutaj rzeczywiście lepiej by było coś innego na oczyszczenie. Może Baby Dragon z jednym balonem, nie wiem. Ale tu mogło się tak zakończyć, że ta królowa ostatecznie by mogła wyjść. Natomiast jest rzucony jump. Jest rzucony jump, ale zobaczcie, ona podchodzi. Gdyby nie było tego jumpa, to ona by najprawdopodobniej wyszła. Więc dzięki temu, że ten jump został rzucony i te budynki, reszta była odcięta, ta królowa pięknie idzie do środka, tak jak to było zaplanowane. Król! Już jest rzucony król dodatkowo. On oczyszcza te budynki takie bardzo niewygodne, jeśli chodzi o to. Ta królowa robi tutaj połowę bazy. To nie, to jest po prostu, to nie, to nie jest śmiechu warte, to jest świetnie zaplanowane. Świetnie jest rozgarnięty atak. Znowu, dla hogów zostaje tak naprawdę taki fragment bazy. Jedynie. To jest nic, to są, to jest fragment właśnie do planowania, gdzie macie dwa heale. To tyle zostaje właściwie. Nawet tutaj Lu mógł spokojnie dać tej królowej dojść do T H i puścić hogi od góry. I myślę, żeby jeszcze zaoszczędził e, ten y, utility od Wardena, czyli ten, ten tom nieśmiertelności i one by jeszcze łatwiej by to może weszło. Nie jestem w stanie tego powiedzieć na sto procent, ale według mnie tak jest. Natomiast no pięknie, królowa tutaj z kolei ma czas i niszczy kolejne budynki. Hogi pięknie wypuszczone na T H z Wardenem, użyte Warden's Ability. No i tutaj już idą te hogi na ostatnią prostą. Ostatni taki bastionek malutki dla tej bazy, ale przy takim wojsku już sama królowa by mogła zniszczyć tą bazę. Ona, ona tutaj zniszczyła taki fragment bazy, właściwie niszczy królowa, jeszcze więcej, bo budynki na zewnątrz. Także olbrzymi, olbrzymi po prostu jest moc, jest moc w tym składzie i nie ma problemu z czasem, tak jak przy kretach, bo ten sam atak robiony kretami mógłby już y, mieć wielki problem, więc hogi, hogi są bardzo mocne, polecam wam oczywiście jak najbardziej, ale do tego trzeba dobry marsz królowej i dobry, do, <laughs> dobry, i dobry plan, y, zdecydowanie, bo bez dobrego planu no niestety będzie lipa. Czy wygramy, czy nie wygramy tą wojenkę, taką sobie zrobiliśmy treningową wojenkę przed E S L. E, no i powiem wam, że poszła nam średnio, ale Lu tutaj obronił nasz honor w tym momencie. E, <laughs> tak czasami jest. Ktoś czasami broni honoru, a czasami wygląda to inaczej. Zawsze jest ktoś w takim dobrym zespole, zawsze jest ktoś, kto powalnie tą gwiazdę honorową, e, ten atak honorowy albo po prostu ocali. No inaczej się nie da. W tym momencie myślę, że jeśli chodzi o to, to już by było tyle o tę strategię. Mam nadzieję, że wam się takie podobają. Jeśli zrobicie sto pięćdziesiąt lajków na tym, to na pewno będzie więcej takich strategii. No dobra, przynajmniej sto, bo to Clash of Clans, nie oszukujmy się. E, więc zrobimy kolejne strategie. Jeśli chcecie jakieś strategie specyficzne, napiszcie tutaj, jakie chcecie strategie, ja postaram się je zrobić. E, no i jeśli jeszcze nie zostawiliście lajka i subeczka, to będę wam bardzo wdzięczny. Szczególnie lajka, bo wiem, że subeczków to raczej dużo nie będzie. Ale, ale te lajki zostawcie. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa!